Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj powracamy do serii, którą zacząłem z Kaburem niedawno i będę omawiał i szukał najlepszej tokenomii na rynku. Dzisiaj bierzemy na tapetę projekt G M X, czyli jest to dex, gdzie możemy swapować normalnie coiny, ale również możemy postawić sobie pozycję long czy short na dźwigni. Także też tam możemy perpami handlować. Ten projekt jest obecnie na dwóch łańcuchach. Jednym to jest Avalanche, a drugim to jest Arbitrum. I ja s-, m, będę tutaj posługiwał się fajną prezentacją, którą znalazłem w internecie, gdzie wyjaśnia bardzo dużo, jak również do tego dołożę jeszcze stare dobre docsy, czyli Gitbook od projektu. Jeśli chcielibyście również przejrzeć tą prezentację, wejdźcie na mojego Telegrama, którego link znajdziecie poniżej w opisie i tam będziecie mogli sobie pobrać ten raport, żeby sobie przejrzeć i używać. Co prawda jest z lutego, ale tam większość informacji, e, jest jak najbardziej aktualna, bo co się zmienia? Cena się zmienia, ewentualnie jakieś, e, nowe rzeczy doszły, nowe funkcje, ale ten core, tokenomia jak najbardziej jest właściwy. Jeśli chcielibyście, mm, zobaczyć więcej treści, które prezentuję w internecie, no to również w opisie macie link do moich artykułów na Medium, jak również do mojego Twittera, gdzie komentuję bardziej day-to-day stuff. Tak, więc nie ma co przedłużać, zaczynajmy. Przejdźmy sobie od razu do konkretów, e, i wyjaśnijmy, o co chodzi w tym tokenie G M X. Jak widzimy, jest to token, który ma utility, ale także możemy dzięki niemu głosować w governance. I w momencie, gdy wrzucamy sobie go na staking i blokujemy, dostajemy kilka benefitów. Jednym z tych benefitów jest otrzymanie tokena escrow G M X, co będę tłumaczył niedługo, jak również dostajemy, mm, specjalne punkty, a też trzydzieści procent, e, właśnie platformy tych zysków, e, są oddawane dla stakerów G M X w postaci E T H, czyli dostajemy tutaj nie token G M X typowy, czyli nie ma rozwadnienia podaży, ale dostajemy token Ethereum, czyli taki quality coin, dzięki któremu naprawdę mamy dobre zyski. I ten taki trójpodział tych nagród, e, pokazuje nam fakt, że naprawdę można dać zarobić, e, przy tym tokenie, podzielić się zyskami, a jednocześnie nie rozwodnić podaży. Przechodząc dalej, na początku chciałbym powiedzieć, że nie było tutaj żadnych venture capitals. Także nie, nie ma komu za bardzo rzucać nam torby po prostu, e, na ulicę, e, i tą podaż, e, rozwadniać z jakimiś, e, unlockami, vestingami. Wszystko, co mają V C, musieli kupić z rynku, tak jak każdy inny użytkownik. Jedyne, co mamy westowane, to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy G M X-u, czyli to jest niecałe dwa procent podaży, e, przez dwa lata, które zostało oddane dla zespołu. Całkowita podaż G M X-u to jest trzynaście przecinek dwadzieścia pięć miliona, e, coinów, ale to bardzo jest prawdopodobne, że wszystkie one nie trafią na rynek. Dlaczego? Ponieważ dwa miliony z tych tokenów zostały przeznaczone na Price Floor Fund. Zaraz wyjaśnię, czym to jest, jak również na emisję E S G M X tokena, też dwa miliony, które również niekoniecznie zobaczą światło dzienne. I wyjaśnię za chwilę też to, ale na początku jeszcze zobaczymy sobie na sam popyt. Jak widzimy, trzydzieści procent dochodu przeznacza dla stakerów G M X-a. I to powoduje, że ponad osiemdziesiąt procent całej cyrkulującej podaży jest w stakingu. Na chwilę obecną nagroda za ten staking wychodzi dwadzieścia trzy procent. Widzimy prawie sześć milionów osiemset zastejkowanych, a supply cyrkulujące no to jest siedem przecinek osiem, więc mamy trochę ponad milion tokenów, które jest w obrocie. Co to jest? No rzadkość to jest. Oczywiście to jest rzadkość. Poza tym ich dobra tokenomia doprowadza do tego, że projekty jak KeeperDAO czy Torus em, wtedy, nie wiem jak teraz, nie sprawdzę, trzymają też na swoich balance sheetach po to, żeby mieć fajny, ciepły yield z dobrego, rozwijającego się projektu. Jak zobaczymy sobie teraz na te statystyki, no to widzimy, one są trochę starsze, ale cena jest teraz bardzo podobna, dwadzieścia cztery dolary, wtedy było dwadzieścia osiem. Cyrkulująca podaż nam się delikatnie zwiększyła, bo mamy siedem przecinek osiem miliona, to było troszkę mniej, ale to nadal wygląda fajnie. All time high sześćdziesiąt trzy, all time low był trochę niżej, bo tutaj niedawno mieliśmy po trzynaście dolarów nawet, także zdipowało też całkiem mocno. I teraz patrzmy sobie, jak jest rozłożona całkowicie ta podaż. sześć milionów była migracja z poprzedniego projektu, no bo oni wcześniej też się odpalili na Binance Smart Chain, jednak zdecydowali się przenieść i zrebrandować na Avalanche i Arbitrum. Część tych tokenów zostało przeznaczonych na Uniswap, czyli na dostarczanie płynności, tu na Escrow G M X, no i Price Floor Fund też, jeden milion na marketing, jakieś pomoce i rozwój, no i team dostał bardzo mało, bo czasem teraz możemy spojrzeć jak jakieś O P chociażby Optymizmu, czy jak widzieliśmy teraz Starknet się ogłaszał, no to dla partnerów, dla teamu to generalnie wychodzi, że ponad pięćdziesiąt procent tokenów dla nich idzie. No i co wtedy mamy? Mamy dump na ludzi. I teraz wyjaśnijmy sobie, przypomnijmy jeszcze raz, jak zastajkujemy G M X, dostajemy escrow G M X, dostajemy Multiplier Points i dostajemy jeszcze Ethera, czyli czysty, dobry Ether. I o co chodzi z tym escrow? Escrow jest token, który działa w ten sam sposób jak G M X, ale nie możemy go przesyłać, wysyłać, i, ale możemy go zastejkować. Jeśli zastejkujemy go, no to dostajemy tak samo nagrody jak za G M X, czyli e, te same benefity. Ale jest też możliwość, żeby ten escrow G M X przerobić na zwykły G M X i wtedy możemy go upłynnić na rynku, bo tak to ono po prostu nam leży, możemy go zastejkować albo trzymać, ale nie możemy nim, e, handlować. I teraz jest taka sprawa, jeśli chcemy przerobić na E S G M X na G M X, no to musimy go wrzucić i zawestować przez jeden rok. Czyli przez jeden rok dostajemy, e, co każdy blok, e, jakiś procent, mm, tego naszego, em, E S G M X jest przerabiany na G M X. Tylko że jest jeszcze drugi szkopuł, no bo tutaj, żeby potem go upłynnić, musimy na rok go zatrzymać, a przez ten rok, no to wiadomo, może cena różnie sobie się podziać i nie wiadomo, czy ludzie będą tak zdeterminowani, żeby tak długo czekać, a w tym samym czasie mogą sobie wrzucić to na staking i mieć te same benefity, które by mieli ze stakeowania G M X-a. I jeszcze druga sprawa jest, wtedy kiedy my wrzucimy na vesting ten E S G M X, no to nasza pozycja, która produkowała ten E S G M X, musi być nadal w stakingu. Więc żeby dostać z E S G M X-a G M X-a, musimy wrzucić na vesting roczny E S G M X i musimy cały czas mieć w stakingu naszego G M X-a. Jeśli odstejkujemy go w połowie, no to zatrzymujemy się z czasem tego vestingu i niestety już nadal nie mamy vestowanego. Więc musimy zablokować i G M X-a, i S G M X-a, żeby dostać potem, em, z tego S G M X-a w przyszłości pełnoprawny token, który możemy następnie upłynnić na rynku. Możecie więc zobaczyć, że nie jest wcale takie proste, żeby te bagi zrzucić. I dlatego mamy tutaj przeznaczone, e, część podaży, te dwa miliony tokenów, na tych, którzy będą jednak chcieli to przerobić. Jednak to może nigdy nie nastąpić i oni mogą nigdy nie zdecydować się na to, tylko trzymać sobie to w vestingu i, e, przepraszam, w stakingu i nadal zgarniać nagrody, nie czekając kolejny rok na to, żeby przerobić te swoje escrow G M X na klasyczny G M X. Kolejną rzeczą, którą dostajemy, są multiplier points. Multiplier points, e, jest to sposób na to, żeby wynagrodzić długoterminowych hodlerów, mm, i nie spowodować inflacji. Więc jak zastejkujemy sobie ten G M X, e, mamy sto procent A P R, e, w ciągu roku, zdobywając te multiplier points, czyli jak, e, powiedzmy, dla przykładu, tutaj mamy, mamy tysiąc G M X-ów zastejkowanych i pięćset, e, multiplier points, e, były są do tej pory zarobione. Kiedy odstejkujemy trzysta G M X-ów, spalimy sto pięćdziesiąt, no bo proporcjonalnie spalamy. Ale ten A P R polega na tym, że jak mamy tysiąc G M X-ów i przez rok będziemy je stakeować, no to mamy tysiąc multiplier points. I one, multiplier points, gdy je z-, zastejkujemy, no to po prostu produkują nam taką samą nagrodę Ethera. Już nie dają nam dodatkowego G M X-a, nie dają nam dodatkowego E S G M X-a, tylko powodują nam, że mamy zboostowaną nagrodę za Ethereum. I chciałbym jeszcze zaznaczyć, na Arbitrum dostajemy nagrody w Etherze, a na G M X Protocol, na tym projekcie na Avalanche dostajemy w nagrodzie AVAX. Czyli to nie jest tak, że tu i tu mamy Ether. Na jednym chainie dostajemy AVAX, czyli ten główny coin tego chainu. Na Arbitrum, jak wiemy, Głównym chainem w tym przy, głównym to-, tokenem jest w tym przypadku Ether, więc Ether jest tą nagrodą, e, którą dostajemy. Kolejną rzeczą, którą musimy poruszyć, jest ten Price Floor Fund, na którego zostało przeznaczone też dwa miliony tokenów. I o co tutaj chodzi? Chodzi tutaj o to, że płynność, którą posiada G M X, należy do nich, czyli oni sami dostarczyli płynność. Jest tak samo jak, e, na początku wprowadził to Olympus DAO A H M, Protocol Own Liquidity, więc, e, oni mają też ustawiony mechanizm, że jeśli cena spadnie poniżej pewnego poziomu, no to będziemy mieli tutaj spalanie albo dodrukowywanie G M X-a po to, żeby utrzymywać ten, e, Price Floor Fund. Na chwilę obecną, e, według tej prezentacji Price Floor był dla nich pięćdziesiąt centów. No, cena tokenu jest dwadzieścia parę, więc nie zanosi się na to, żebyśmy zdipowali tak nisko, żeby trzeba było użyć, e, tego fundu do czegokolwiek. Więc dwa miliony tokenów kolejne, które może nigdy nie ujrzeć światła dziennego. Oczywiście jest zagrożenie, że kiedyś to się pojawi, bo różne rzeczy bywają, a jak wiemy, w krypto trzeba przewidywać najgorsze. Jednakże tutaj projekt, który jest całkiem dobrze zarządzany, fajnie sobie radzi, no to jest bardzo możliwe, że nigdy nie zobaczy to światła dziennego. E, czyli generalnie cztery miliony tokenów, czyli z tych trzynaście przecinek dwadzieścia pięć miliona, no to cztery miliony tokenów, e, raczej może nie zobaczyć światła dziennego. E, a na chwilę obecną mamy siedem przecinek osiem miliona, więc jak odejmiemy, odejmiemy tam cztery, to mamy około jeden, jeden przecinek trochę miliona, żeby jeszcze nam uderzyło na rynek, co nie jest jakimś dużym procentem, ale to jest na przykład produkowane chociażby przez nagrody za dostarczanie liquidity pool, no westowane coś tam, e, z Steamu jest i tego typu sprawy. Więc, e, większość tych tokenów takich stałych już prawie jest na rynku i raczej, mm, nie, nie zobaczy ich, e, więcej rynek. Więc, e, chciałem też wspomnieć, że jest możliwość, żeby DAO przegłosowało, e, możliwość wzmocnienia, e, powiększenia podaży, ale tylko w momencie, gdy tak mocno rozrośnie się ten ekosystem, um, zrobią ekspansję na kolejne chainy, że będzie potrzeba więcej tych tokenów. Ale to, tak jak mówię, nie musi się stać. Więc na chwilę, mm, są na tych dwóch, e, chainach i nie wiadomo, czy, mm, gdzieś dalej polecą. Co prawda są w planach różnego typu innowacje, jednak, e, na chwilę obecną wygląda to w ten sposób. Tutaj też, żebyście widzieli potwierdzenie w docsach, dokładnie to samo jest, e, napisane, co było tam. E, w rewardsach, no to, e, compounding claiming, także to, to mówiłem, escrow G M X i to, jak jest westowane, więc to są te same rzeczy, jak również multiplier points. Teraz chciałbym przelecieć właściwie do tego tweeta, którego też Wam pokazywałem wcześniej i zobaczyć, e, na podstawie tego, jak układa się tam tokenomia, czy ona jest warta wzięcia pod uwagę.
No i ile tokenów jest teraz na rynku? siedem przecinek osiem, w przyszłości może być trzynaście przecinek dwadzieścia pięć, ale widzimy, że te cztery miliony tokenów wcale nie musi uderzyć na rynek, więc większość, e, już po prostu jest wypuszczona, ale też trzeba wziąć pod uwagę, że osiemdziesiąt ponad procent jest zastejkowana, więc mamy około milion tokenów na rynku cyrkulujących, o których ludzie się biją, więc jest, mm, nie tak dużo. Czy stopa emisji stała, czy zmienna? No widzimy, e, tylko westowany team ma stałe, a reszta może się trochę zmieniać, ale czynniki, o których mówiłem, no to wiecie, Price floor found i oczywiście, e, jeszcze kwestia tych escrow G M X, które nie muszą, e, uderzyć na rynek. Vesting, przydział, no to trochę dostali tylko, e, team, także tu jest spoko. Strona popytowa, e, jaki na przykład, e, zysk może być generowany. Za staking wiemy, dostajemy, e, nagrody w E T H, kolejnych G M X-ów, escrow G M X, Multiplier Points. Em, także tutaj, mm, widzimy, że możemy na tym naprawdę zarabiać. Popra-, poza tym możemy go wrzucić dodatkowo na farmienie. E, raczej nie następuje re-, żaden rebasing i zyski są dzielone dla hodlerów, także to trzeba wziąć pod uwagę. Społeczność. Czy społeczność jest aktywna? Otóż społeczność jest bardzo aktywna, społeczność jest silna i świadoma. E, możemy sobie zobaczyć chociażby na sam koniec tej prezentacji, e, ile tutaj zostało zrobionych ciekawych rzeczy, te statsy, dokumenty, e, mm, dokumenty nie, przepraszam, ale tutaj statsy na przykład, e, tutaj Dune Analytics, e, różnego rodzaju N F T, które jest przez społeczność prowadzone, e, i one naprawdę wyglądają fantastycznie. Widać, że ta społeczność zaangażowana, świadoma, e, i, mm, stara się rozwijać ten projekt dalej. Em, tak, czy jakaś będzie presja sprzedażowa podczas odblokowywania? No widzimy, że tylko bardzo mała, więc tutaj raczej nie ma co się martwić. E, możecie sobie przejrzeć więcej statystyk, em, na tych chociażby tutaj mamy dashboardy, statsy, tu mamy, mm, linki właśnie w tym dokumencie, gdzie możemy sobie przeanalizować, jak wygląda, em, rozwój tego całego projektu, jak to, jak to funkcjonuje, jak sobie radzi. Zarabia dużo, zarabia fajnie, e, będzie rozwijał się dalej. E, są nowe, e, nowe pomysły, e, w roadmapie, żeby ten projekt, em, szedł dalej w rynek i też możemy spojrzeć w ogóle, jaki on ma konkurentów, żeby wiedzieć, jak się możemy rozwinąć, em, jak, do czego możemy dojść i wtedy cena tokenu jak może pójść w górę. No to, mm, głównym tutaj, e, jakby tym ich konkurentem jest D X D Y, który przenosi się, e, na, em, Cosmos Chain, także to jest jeden z głównych takich, e, konkurentów, a poza tym jeszcze mamy, e, Perpetual Protocol. Otóż tak, także to jest drugi, ale on też widać jest całkiem mocny, jednak nie ma ich aż tak wiele, więc jest tutaj możliwość rozwoju. Chciałbym Wam tylko jeszcze wspomnieć o pewnej sprawie, że mamy tutaj jeszcze od tego protokołu jeden token G L P. E, nie wspominam o nim, bo to jest całkowicie inna para kaloszy. G L P to jest ekspozycja na ten cały pool, e, tych tokenów, który znajduje się, e, w, e, w tym protokole.
Ponieważ chodzi tutaj o to, że mamy wrzucone tutaj tokeny, które tworzą liquidity pool. To nie jest klasyczny liquidity pool, który widzimy na Uniswapie, działa całkowicie inaczej. I wrzucając tutaj tokeny Bitcoina, Ethera, Linka czy na Avalanche jakiś Avaxu, dostajemy jakiś udział tego poola w postaci G L P. I tutaj siedemdziesiąt procent zysków idzie do tych ludzi, którzy dostarczają płynność, bo ten pool używany jest do tego, żeby swapować tokeny, jak również gdy ktoś, jakiś degen sobie pójdzie, chce rzucić sobie dźwignię, polecieć na grubo, no to ma możliwość użyć tokenów z tego poola. I tutaj siedemdziesiąt procent zysków jest przeznaczane dla tych hodlerów tokenów, bo też trzeba wiedzieć, że oni mogą być stratni, nie tylko tu się generuje jakiś, jakiś yield, ponieważ jeśli ktoś tutaj gra na dźwigni i zarabia dobrze, no to to jest strata dla samych hodlerów, em, tych tokenów. I widzimy tutaj A P R na chwilę obecną wynosi dwadzieścia sześć przecinek pięć procent. Możecie też się tym zainteresować, ale ja głównie skupiam się na tym G M X-ie. Jeszcze chciałbym zauważyć, jak on się zachowuje w stosunku do Bitcoina i Ethera. Także tutaj, e, oczko puszczam w stronę najnowszego filmu Jarząbka, który mówił, że trzeba zobaczyć, co się dobrze zachowuje do Bitcoina i Ethera i wtedy wiemy, że to może być dobry coin w następnej hossie. E, więc zobaczymy tutaj wykres. Mamy trzy kolory: Bitcoin, Ether, e, i, e, i po prostu dolar. I widzimy, że ostatnio miał swoje A T H w stosunku do Bitcoina i Ethera. No cóż, to jest całkiem dobra wieść. E, wiadomość, przepraszam. To jest całkiem dobra wiadomość, a tu historycznie jak się zachowywał. Także to jest mocny quality coin. Więc teraz chciałbym jeszcze raz podsumować, e, samą sprawę, e, na czym polega ten G M X. G M X jest token Governance in Utility, który możemy głosować, żeby brać udział w życiu projektu, ale również możemy go wrzucić na staking. Oni poprzez zastakeowanie dzielą się nami nagrodami. Dają się escrow G M X, który musimy przez rok wrzucić na vesting i stakeować cały czas nasz G M X, żeby przerobić to na zwykły G M X i wrzucić na rynek. Dostajemy Multiplier Points, które nagradzają nas, em, za to, że stakeujemy długi czas i boostują naszą nagrodę w E T H albo w Avaxie, zależy na jakim chainie. No i dostajemy trzydzieści procent, e, fees, e, generowanych, mm, e, w postaci tokenów E T H albo AVAX, jeśli to jest na Avaxie. Nie rozwadniamy podaży, i chyba że będziemy chcieli długo przerabiać ten S G M X na G M X. Nie ma, e, wrzuconego ten na rynek nowego tokena, który po prostu, e, no, psuje nam tą cenę i psuje nam tokenomię. Jesteśmy nagradzani w quality coinach. Em, no, mi się wydaje, że to jest naprawdę fajna i ciekawa tokenomia. A do tego większość jest zastejkowanych, bo daje realne zyski i mały mamy cyrkulującą podaż, więc, e, jest możliwość podskoczenia ceny, a również zarabiania sobie pasywnie w długim terminie. Ale to już Wam zostawiam do oceny, czy warto trzymać ten token u siebie na portfelu. To by było na tyle. Widzimy się za jakiś czas, również analizując jakąś ciekawą tokenomię i życzę Wam miłego dnia.